Lecą aniołowie, trąbią w niebo głosy, że w Betlejem człowiek na świat przyszedł bosy. Gwiazda płonie, ryczy wół, pachnie wigilijny stół. Przyszli do stajenki, którą wiatr postawił, taki malusieńki, jakże chce nas zbawić. Matka tuli go do snu i cichutko nuci mu. Długa droga przed nami do serc i do głów, jakże trudno ocalić ten świat. Czasu potrzeba i starań i słów, żeby z bratem podzielił się brat. Aby brata zrozumiał brat, brata przytulił brat, brata zrozumiał brat, brata przytulił brat. Lecą aniołowie, trąbią w niebo głosy, że w Betlejem człowiek na świat przyszedł bosy. Gwiazda płonie, ryczy wół, pachnie wigilijny stół. A my przy tym stole razem zaśpiewajmy to, co matka dziecku gdzieś nuciła w stajni. Niech popłynie wspólny głos w tę jedyną w roku noc. Długa droga przed nami do serc i do głów, jakże trudno ocalić ten świat. Czasu potrzeba i starań i słów, żeby z bratem podzielił się brat. Aby brata zrozumiał brat, brata przytulił brat, brata zrozumiał brat, Brata przytulił brat. Aby brata zrozumiał brat. Brata przytulił brat. Brata zrozumiał brat. Brata przytulił brat.
By brata przytulił brat, tak śpiewała Gabrysia Pacocha, pastorałka braterska za nami. Cześć Gabrysia, dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa przed telewizorami.
Dzień dobry. Jak się czułaś na naszej scenie?
Dobrze.
Pierwszy raz jesteś u nas, prawda? Podobało ci się?
Tak.
Okej, bo na różnych scenach już chyba występowałaś, bo też ćwiczysz swój głos w Janowie Lubelskim u pani Diany, tak?
Tak.
No dobrze, a ty powiedz, ile masz lat i gdzie mieszkasz, do jakiej szkoły chodzisz?
Mam 11 lat, mieszkam obok Puław. Chodzę do szkoły podstawowej imienia Jana Brzechwy w Puławach, numer 3.
A często ćwiczysz śpiewanie w trakcie tygodnia?
Raz w tygodniu.
To nie jest tak za dużo, nie? Tak profesjonalnie, ale w domu pewnie podśpiewujesz sobie.
Tak.
No to tak, to rodziców trzeba było zapytać.
A od kiedy śpiewasz, jak długo? Tylko nie mów, że od urodzenia.
Śpiewam już jakieś 2 lata, 2,5.
Okej. A jakie piosenki najbardziej lubisz śpiewać?
Spokojna.
Spokojne bardziej. No, chociaż ja nie wiem, czy ty taka spokojna jesteś, bo wiem, że masz też sportową pasję swoją.
Tak.
Powiedz nam o niej.
Ćwiczę taekwondo.
Mhm.
To ciekawe powiązanie.
Ciekawe.
A na treningach też śpiewasz, czy nie?
Nie.
Okej, no to kim będziesz, sportowcem czy piosenkarką?
To jeszcze zobaczymy.
To jeszcze zobaczymy. Dobra odpowiedź.
Zobaczymy zatem w takim razie.
No dobrze, Gabrysia Pacocha jeszcze się zastanawia, drodzy Państwo, dzisiaj zaśpiewała. Przyjdziesz jeszcze do nas?
Myślę, że tak.
Ale jako zawodniczka taekwondo, czy jako wokalistka?
No to
To tego się dowiemy.
no, tego się dowiemy, drodzy Państwo.
To się dowiemy zatem.
Trzeba oglądać poranek po prostu w TVP3 Lublin. Machamy z Gabrysią także jej bliskim i koleżankom i kolegom ze szkoły.